Siemaneczko! Ja jestem Konrad i jeżeli trafiłeś bądź trafiłaś na ten odcinek, to najprawdopodobniej właśnie przed Tobą jest matura. I nieważne, czy za czternaście dni, za rok, czy za pięć lat. No, co jest ważne, to że chcesz ją napisać jak najlepiej. A jak ją napisać jak najlepiej? Wykorzystując wszystko, co się da, czyli nie dość, że Twoją wiedzę, oczywiście Twój długopis, pisząc tą maturę, oczywiście karty wzorów, które dostaniesz na maturze z matmy, to jeszcze nasz stary, dobry przyjaciel, kalkulator się w to wlicza. No i w czym jest problem? W tym, że nigdy nikt, zauważ, nie uczył Cię, jak używać kalkulatora. Brzmi śmiesznie, <laughs> to przecież nie jesteśmy debilami, nie? Ale okazuje się, że naprawdę ten kalkulator ma tak dużo funkcji, że można nim policzyć tak skomplikowane rzeczy jak to. Popatrz sobie. I wprowadzę Ci dzisiaj w tajniki tego właśnie oto kalkulatora, to znaczy nie tylko tego, ogólnie każdego kalkulatora prostego, jaki możesz mieć na maturze, tak żebyś wycisnął z niego, tak jak w miniaturce, jak najwięcej. Zaraz zmienimy sobie kadr i będziesz widzieć, co ja dokładnie tutaj działam razem z moim opisem. I ważna rzecz, jeżeli chcesz cokolwiek zapamiętać, rób to razem ze mną. Serio, weź kalkulator w rękę i jak ja coś mówię, no to próbuj sobie to wbijać i patrz, że faktycznie to działa. I to jest chyba jedyny sposób, żeby się nauczyć przez praktykę. Co więcej, jako że klawiszy będziemy wciskać całkiem sporo, żeby się nie zgubić, przygotowałem dla Ciebie taką mini ściągę, na której mamy napisane po kolei wszystkie przyciski, które ja klikam i skorzystaj z niej, także wejdź sobie w opis, w opisie jest link i z tego linku pobierz sobie właśnie tą kartkę, będziesz mieć wszystkie klawisze po kolei, jestem wtedy pewny, że nigdy się nie zgubisz. A my lecimy do konkretów. No dobra, no to zacznijmy sobie standardowo od rzeczy najprostszych, czyli pierwiastkowanie i potęgowanie. Jak to zrobić na kalkulatorze? Co w ogóle na tym kalkulatorze jest? To jest pierwsza sprawa. Na pewno są to przyciski wyłącz i włącz, nic trudnego. Włączymy sobie więc kalkulator. Na pewno są cyferki, które na pewno ogarniasz i podstawowe działania razem z kropką, która wstawia nam przecinek. Także plus, minus, razy podzielić. No i jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przycisków, które za chwilę omówimy. No więc dobra, zaczynamy sobie od pierwiastkowania. Jak zrobić pierwiastkowanie, tak jak w podpunkcie A, pierwiastek z piętnastu. Dobra, najpierw musisz pamiętaj wpisać sobie piętnastkę i dopiero potem z niego robisz pierwiastek. Czyli wychodzi nam jakieś trzy przecinek osiem. I pamiętaj, że nie wciskamy najpierw sobie pierwiastka, a potem piętnaście, bo nie wyjdzie nam nic. Widzisz, nic się nie zmienia. A, a co jeżeli chcemy mieć coś pod pierwiastkiem, czyli pierwiastek z dwa dwa plus cztery. Najpierw musimy oczywiście sumować to dwa dwa. Dodajemy sobie do czwórki, mamy sześć przecinek dwa i pierwiastkujemy dopiero teraz. Wynik otrzymaliśmy. Dobra, no to C. Jak sobie potęgować? Jak zrobić, pierwsza sprawa, pięć razy pięć, czyli to będzie to samo co pięć do drugiej. Możemy zrobić oczywiście pięć razy pięć i dać równa się. No i spoko, tutaj nie ma żadnego problemu, ale co jeżeli chcemy zrobić dwa do dziesiątej?
To by wyglądało tak, że robimy sobie dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa. No ja się trochę zgubiłem, w sumie nie wiem, ile razy tą dwójkę kliknąłem, więc na pewno to nie jest dobry sposób. Potęguje się na kalkulatorze trochę mądrzej, żeby nie musieć tak też palcem co chwilę przelatywać. No więc zróbmy sobie na początku pięć razy pięć, czyli pięć do drugiej. Klikamy sobie piątkę, mnożymy razy i dajemy równa się. I to równa się nam mnoży razy tą pierwszą cyfrę, czyli razy pięć. Zrobiliśmy sobie pięć do drugiej właśnie. A spróbujmy to na dwójce przetestować. Robimy dwa, czekajcie, wykasuję. dwa pomnożone razy, no i teraz to była pierwsza potęga, teraz jest druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. No i widzisz, jak banalnie się to liczy. Dobra. Pamiętaj, że kalkulator to nie jest za grosz inteligentna istota, więc ona nie zna kolejności wykonywania działań i nie musi jej znać. Więc jeżeli wpiszesz jej tak jak w podpunkcie A masz dwa dodać dziesięć razy dziesięć i odjąć dwa, no to ona poda zły wynik, po prostu. No bo jak robimy zgodnie z kolejnością wykonywania działań z podstawówki, a no dziesiątkę razy dziesiątkę mnożymy najpierw i dopiero potem dodajemy dwa i odejmujemy dwa. Czyli co nam powinno być? No tak na ludzki rozum dziesięć razy dziesięć no to jest sto. Jeżeli do setki dodamy dwa i odejmiemy dwa, powinno nam wyjść znowu sto, a wyszło sto osiemnaście. Coś jest nie tak. Więc żeby przypilnować to, musimy zaczynać od najbardziej złożonych działań. Czyli najbar-, naj-, na początku zaczynamy sobie od, zaraz wyczyszczę, zaczynamy sobie od dziesięć razy dziesięć. No jak już mamy to nasze dziesięć razy dziesięć, to na spokojnie możemy sobie, to sobie dodać dwójkę i odjąć też dwójkę. No i widzisz, że mamy sto. Kolejna sprawa. Bardzo podobne działanie. Widzisz ewidentnie, od czego tu mamy zacząć. Ta środkowa część jest najdłuższa, znaczy środkowa, no ta trzecia z czterech, czyli trzy, trzy razy dziesięć przez dwanaście, a pozostałe to są pojedyncze dodawania, odejmowania. Więc liczymy sobie najpierw trzy, trzy przecinek trzy pomnożone razy dziesięć, podzielone przez dwanaście, no i do tego, i tu obojętne w jakiej kolejności, czyli czy zrobimy plus jeden, dwa, minus sześć, siedem, plus jeden, czy może od końca, czyli plus jeden, minus sześć, siedem, plus jeden, dwa, nie ma najmniejszego znaczenia, bo to jest przemienne. Czyli jak sobie zrobimy dodać jeden, odjąć sześć przecinek siedem i dodać jeden przecinek dwa, no to mamy wynik, który by nam powinien wyjść. Dobra, punkt trzeci. Co jeżeli mamy więcej niż złożoną część, niż jedną złożoną część? Mm, nie będę teraz w tym momencie tego mówił, zaraz sobie do tego wrócimy, bo widzisz, że tutaj mamy dwanaście razy dwa, tu mamy trzy razy coś tam razy coś tam i tu też mamy trzecią złożoną część, więc za moment to sobie przerobimy. Dobra, no i kolejna sprawa, pokażę Ci, jak w szybki bardzo sposób liczyć sobie ułamki, gdzie jest samo mnożenie w mianowniku. Mamy tu siedem razy dziewięć razy trzynaście, no i w liczniku obojętne co jest. I zazwyczaj taki standardowy sposób liczenia, jeżeli nie ogarniasz moich trików, to liczy się najpierw licznik, czyli wpisujesz sobie w kalkulator czy w pamięci to, co jest tutaj, zapisujesz długopisem, żeby nie zapomnieć, robisz to samo na dole, zapisujesz, ile ci tu wychodzi i dzielisz na kalkulatorze jedno przez drugie, co nie?
A istnieje dużo szybszy sposób. Wystarczy, że górę sobie policzysz, czyli w tym wypadku zaczynamy oczywiście od najbardziej skomplikowanego, czyli trzy pomnożone razy sześć i pomnożone razy osiem. I do tego, co nam wychodzi, dodajemy sobie piątkę i szóstkę. Cyk, mamy sto pięćdziesiąt pięć i pora zrobić coś z mianownikiem. Jeżeli masz same mnożenie w mianowniku, to zapamiętaj, to jest dobry skrót. Możesz zrobić tak, że dzielisz to, co jest w liczniku przez siedem, czyli przez pierwszą liczbę, potem dzielisz to znowu, tym razem przez dziewięć i dzielisz to znowu, tym razem przez trzynaście. Czyli innymi słowy, dzielisz przez każdą z tych liczb, która jest w mianowniku, ale tylko jeżeli tam jest mnożenie. Jakby to było gdzieś dodawanie na dole, no to to się nie zgodzi. Procenty. Procenty nagle się robią z kalkulatorem banalne. Bo zobacz tylko na podpunkt A. Jabłka kosztowały trzy czterdzieści pięć za kilogram, a ich cenę podwyższono o siedemnaście procent. Ile kosztują teraz? Jakbyś to miał, miała liczyć na kartce, no to chwilę z tym schodzi, prawda? A wiesz, co tu się robi? Wpisujesz cenę, od której zaczynamy, czyli trzy czterdzieści pięć. I co robimy? Skoro podwyższamy o siedemnaście procent, to ktoś mądry wymyślił to, że wpisujemy dodać siedemnaście procent. I nagle dostajemy w magiczny sposób wynik. Kalkulator robi całą robotę za nas. Więc spróbujmy sobie zrobić podpunkt B. Nowa Tesla kosztowała dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące. Ile będzie kosztować po obniżce jedenaście procent? Więc wpisujemy oczywiście cenę startową dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące. I skoro robimy obniżkę, a nie podwyżkę, no to co? Zamiast plusa dajemy minus i wpisujemy ile procent, czyli jedenaście, znak procenta i mamy gotowy wynik. Możesz sobie sprawdzić na swojej kartce. Kolejne dwa triki z procentami. Jeżeli chcemy sobie policzyć na przykład trzydzieści pięć procent z liczby dwieście sześćdziesiąt osiem, czyli generalnie jakikolwiek procent z jakiejkolwiek liczby, to zaczynamy sobie od tej liczby standardowo, czyli wpisujemy dwieście sześćdziesiąt osiem i skoro liczymy z niej trzydzieści pięć procent, to mnożymy ją razy dokładnie trzydzieści pięć procent. Mamy wynik. Tak samo, znaczy podobnie robimy w D, tylko tu jest odwrotna sytuacja, bo znamy ten procent liczby, czyli dwadzieścia procent liczby to jest pięćdziesiąt sześć i mamy policzyć tą oryginalną, nieznaną nam liczbę. Więc skoro to jest odwrotne działanie do poprzedniego, to wystarczy, że zrobimy odwrotną rzecz. Czyli zaczynamy, no niestety nie na odwrót, tylko znowu od tej liczby, od której, którą mamy podaną, ale zamiast mnożyć razy ileś tam procent, podzielimy przez ileś tam procent. Czyli będziemy dzielić przez dwadzieścia procent, tak jak jest napisane w zadaniu. No i dostajemy dwieście osiemdziesiąt, czyli wychodzi na to, że dwadzieścia procent z dwustu osiemdziesięciu da nam pięćdziesiąt sześć. Sprawdźmy, czy to prawda, licząc w sposobie takim jak w podpunkcie C, czyli tą naszą liczbę mnożymy razy dwadzieścia procent i faktycznie wychodzi pięćdziesiąt sześć. Dobra, spróbujmy sobie policzyć też jakieś liczby ujemne na kalkulatorze, bo oczywiście tak też się da. Jeżeli chcielibyśmy zrobić sobie podpunkt A, czyli minus dwa dodać siedem, możemy sobie spróbować zrobić minus dwa dodać siedem. No i wynik wyjdzie nam co prawda pięć, czyli prawidłowy, ale zobacz, co tu się dzieje. Jeżeli wpisujesz sobie minus i dwójkę, to nigdzie w tym kalkulatorze nie widać, że tu masz tak naprawdę minus dwójkę wpisaną. I z tym się bardzo, bardzo łatwo pomylić, więc strasznie Ci nie polecam tego sposobu. Wykasowujemy go z pamięci i użyjemy teraz sobie przyciska plus minus. Co on robi? Być może jeszcze nigdy nie udało Ci się go użyć, ale jeżeli wpiszesz sobie dwójkę i będziesz tutaj zmieniać znak, znaczy już zdradziłem, co robimy. Klikając ten przycisk zmieniamy znak. Czyli z dwójki robi się minus dwójka, a z minus dwójki robi się dwójka. No i widzisz, że tak można klikać w nieskończoność. No dobra, więc wpisujemy sobie dwójkę, zmieniamy ją na minus i do tej minus dwójki dodajemy po prostu siedem. Cyk. Wychodzi nam pięć, dokładnie tyle, ile powinno. Dobra, kasujemy i próbujemy robić odejmowanie. Tu nie będzie nic dziwnego, czyli robimy dwójkę z minusem. No nie w ten sposób. <laughs> Dwójkę z minusem, mamy minus dwójkę i od minus dwójki odejmujemy siedem, powinno wyjść minus dziewięć. No i wychodzi. Dobra, jak robimy mnożenie? Dokładnie w ten sam sposób zmieniamy liczby, czyli będziemy sobie zmieniać piątkę na minus piątkę, więc dwójkę piszemy sobie, jeszcze raz zresetuję na wszelki, dwójkę piszemy sobie normalnie, mnożymy razy, i teraz uwaga, nie minus piątkę, tylko razy piątkę, którą minusujemy w takiej kolejności, czyli ten znak zmieniamy dopiero, jeżeli napiszemy liczbę. No i równa się, daje nam to minus dziesięć, co się zgadza z naszymi pamięciowymi obliczeniami. Dobra, minus siedem przez dwanaście, dzielić też można przez ujemne oczywiście, więc nie piszemy, pamiętaj, minus siedem, bo to nie wyjdzie, wpisze się siódemka, tylko wpisujemy najpierw siedem, potem minus i dopiero potem dzielimy przez dwanaście. I nasza odpowiedź to jakiś tam, jakaś tam ujemna liczba. No i dotarliśmy do takiego momentu, którego nie ogarnia de facto, nie wiem, z dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, więc cieszę się, że dotarłeś do tej pory. Memory. Czym jest memory? Memory to taka funkcja w kalkulatorze, która trzyma gdzieś tam w środku w pamięci jakąś jedną cyferkę. No i do tego służą te trzy przyciski. Co z tymi przyciskami można robić? M R C wyświetla Ci liczbę, która jest w pamięci. Czyli jeżeli nic wcześniej do niej nie dodawaliśmy, oczywiście będzie tu zero, czyli nic. M plus dodaje do pamięci, a M minus odejmuje od pamięci. No jak się łatwo zresztą domyślić. Dobra, spróbujmy sobie coś dodać do tej pamięci i poćwiczyć. Jeżeli mamy dwójkę, to chcemy ją sobie dodać, powiedzmy. No i jak to czytamy? Jeżeli klikamy M plus, to znaczy memory plus to, co na ekranie, czyli memory plus dwa, do pamięci dodajemy dwójkę. Cyk. Widzimy, że zapaliła się nam tutaj taka kontrolka M, czyli wiemy, że w pamięci coś jest. Możemy teraz sobie usuwać wszystko, możemy sobie działać tutaj bezpośrednio czymś innym, możemy jakieś równa się dawać, ale w pamięci dalej powinna siedzieć ta dwójka, którą wpisaliśmy. Sprawdźmy. No i faktycznie siedzi. Czyli M R C, jak klikniemy, to otwieramy pamięć, którą wcześniej gdzieś tam tworzyliśmy, edytowaliśmy. Dobra, do tej pamięci chcielibyśmy sobie dodać na przykład, nie wiem, szóstkę. I co robimy? Klikamy M plus, czyli memory dodać sześć. No jeżeli do dwójki z pamięci dodamy szóstkę, no to spróbuj sobie pomyśleć, co tam będzie. Powinna tam być ósemka, co nie? No i jest.
Dobra, wypróbujmy sobie przycisk M minus. I tutaj trzeba pamiętać, że czytamy to dokładnie w taki sposób, w jaki mówię, czyli memory minus to, co na ekranie. Żeby się nie pomylić, że to jest ekran minus memory. Nie, nie, nie. Dobra, to pamiętamy, co tam było w memory? Ósemka. Dobra, i od tej ósemki chcemy na przykład odjąć siedem. Czyli wpisujemy sobie siódemkę na ekran i klikając ten przycisk robimy sobie memory minus siedem, czyli powinno nam zostać jeden, prawda? No, nic się nie stało, co? Nie martw się, wszystko jest w pamięci. Jak klikniesz M R C, faktycznie tutaj jest jedynka. Dobra, no to lecimy z naszymi działaniami. Tylko musimy, pamiętaj, najpierw wyczyścić pamięć. No i w czym nam pomoże takie memory? Takie memory pomoże nam, jeżeli nie mamy jednego tylko złożonego elementu, tylko więcej. No widzisz, że tu są po dwa. Więc co robimy? Jak mamy memory, to zawsze lecimy sobie od lewej strony do prawej. To jest dobra zasada. Więc zaczynamy sobie od jeden przecinek siedem razy trzy równa się. Dobra, wychodzi nam pięć jeden i nie możemy zacząć dodawać tamtego, bo tam jest mnożenie, czyli osobny element, więc dodajemy to do pamięci. Memory plus pięć jeden. Cyk. Mamy w pamięci, możemy sprawdzić, tak jest. Dobra. I kolejna rzecz, czyli mamy jeden przecinek trzy razy cztery. No i do tego dajemy równa się, sprawdzamy ile wyszło, pięć dwa. Chcemy to dodać do tego, co jest w pamięci, czyli klika-, klikamy M plus, czyli powinno nam się zrobić pamięć plus pięć dwa. Cyk. Powinno wyjść dziesięć przecinek trzy, co nie? No i mamy. Dobra, kolejny przykład. Kasujemy pamięć, czyli klikamy dwa razy w M R C, o tym chyba jeszcze nie mówiłem. Jak dwa razy klikniemy w M R C, to skasuje nam się pamięć. No i robimy podpunkt B, czyli zaczynamy tak samo, jeden przecinek siedem pomnożone razy trzy, to nam daje pięć przecinek jeden, więc dodajemy to do pamięci klikając M plus. No i w pamięci możemy sobie sprawdzić, faktycznie jest to pięć jeden i od tej pamięci będziemy odejmować jeden trzy razy cztery, czyli najpierw liczymy jeden trzy razy cztery. Pamiętaj, nie najpierw odejmujemy, tylko najpierw liczymy. jeden trzy razy cztery równa się. No i w pamięci siedziało pięć przecinek jeden. Więc klikając przycisk M minus robimy memory minus pięć dwa, czyli pięć jeden minus pięć dwa, co nam powinno dać minus zero jeden. Dokładnie tak się stało. Dobra, no to teraz wróćmy sobie na spokojnie do punktu dwa c. Tak jak może pamiętasz, mamy tutaj trzy złożone części, więc użyjemy oczywiście memory. No i do memory mamy już zapisane jakieś, więc my chcemy sobie skasować tą zero jeden, klikamy dwa razy M R C i zaczynamy od zera. Lecimy od lewej do prawej, czyli mnożymy sobie dwanaście razy dwa e, równa się. Dodajemy to do pamięci klikając M plus i sprawdzamy, czy to w pamięci siedzi. Dobra, wyłączamy. Robimy drugi składnik. trzy pomnożone razy dwa przecinek dwa i pomnożone jeszcze razy siedem i pół. To się równa czterdzieści dziewięć i pół. Dodajemy do memory, czyli M plus czterdzieści dziewięć i pół. No i teraz od tego, co jest w pamięci, musimy odjąć sześć i pół przez siedem cztery, więc robimy sobie sześć i pół dzielone przez siedem cztery. Sprawdzamy, ile to się równa i odejmujemy to od pamięci, czyli memory, pamięć minus zero osiem. Cyk. No i sprawdzamy sobie nasz wynik, możemy sobie już go zapisać. Idąc dalej, co jeżeli trafiłby nam się ułamek? Jest na to sposób. Najpierw liczymy sobie mianownik, a dopiero potem licznik. I to jest na razie jedyna zasada, jaką chcę, żebyś zapamiętał, zapamiętała. Czyli czyścimy sobie pamięć standardowo, no i liczymy najpierw mianownik. dziewięćdziesiąt dwa pomnożone razy trzy i pół, to nam daje ileś tam i odjąć trzy. Dobra. I to, co mamy w mianowniku, cały mianownik dodajemy do pamięci. Dobra, sprawdzamy, czy nam się zapisał. Mamy tutaj. I pamiętamy, że w pamięci mamy mianownik. Lecimy teraz do licznika. dwieście dwadzieścia trzy dodać czterdzieści trzy i odjąć dwanaście i pół. Równa się. Pamiętamy, musimy dać to równa się, żeby sobie tu wyliczyć to, co tu jest. I co robimy teraz? Tutaj mamy licznik, a w pamięci mamy mianownik. Więc wyjście jest takie, że możemy używać też dzielenia przez memory. W jaki sposób? Mamy licznik, klikamy dziele, dzielenie przez i klikając M R C wywołujemy mianownik. Czyli daliśmy licznik przez mianownik i teraz pojawi się nam mianownik, musimy tylko zatwierdzić równa się. Mamy wynik. Czyli jeszcze raz, liczymy sobie najpierw mianownik, potem licznik i jak już mamy to, znaczy tak, mianownik dodajemy po drodze jeszcze do, do memory, liczymy licznik, dzielimy przez memory i równa się. Wszystko znajdziesz też oczywiście w tej kartce, którą przygotowałem dla Ciebie w opisie. Przyszła pora na konkretny i ostateczny przykład, który podawałem na początku. Pora zostać prawdziwymi kozakami i pokazać, jak to się robi. Dobra, zasady są generalnie takie same, czyli czyścimy sobie pamięć i widzisz, skoro jest ułamek, zaczynamy na pewno od mianownika i potem będziemy przechodzić do licznika. Skoro robi, robimy wszystko na memory, to zaczynamy od lewej do prawej. Dobra, minus dwadzieścia jeden i dwa razy trzy dwanaście. Jak to robimy? Jak robimy liczbę ujemną? Widzisz, przypominamy sobie, że robimy najpierw dwadzieścia jeden przecinek dwa i robimy z niej liczbę ujemną. Mnożymy to razy trzy przecinek dwanaście i patrzymy, co nam to daje. Dobra, mamy jakąś wartość i teraz moglibyśmy dodać do memory i liczyć dalej, ale widzimy, że tutaj jest niezłożony element, tylko po prostu minus jedenaście i dwa, więc możemy sobie zrobić minus jedenaście przecinek dwa. Pamiętamy, że jeżeli jest plus i jakaś liczba z minusem w nawiasie, to tak jakby tego plusa nie było, czytamy to po prostu coś tam minus jedenaście dwa. Dobra, wyszło nam tyle, minus siedemdziesiąt siedem i coś. I teraz mamy odjąć już jakiś złożony element, więc skoro jest złożony element, to musimy dodać to, co mamy do memory. Sprawdzamy, czy tam jest minus siedemdziesiąt siedem, faktycznie jest. No i liczymy ten nowy element. Czyli działamy trzynaście pomnożone, nie, podzielone, jeszcze raz. trzynaście podzielone przez sześć i sześć Dobra, dostaliśmy nasz wynik i skoro z tego robimy pierwiastek, no to cyk. Mamy nasz pierwiastek i chcemy teraz od memory odjąć to, czyli klikamy memory minus nasz wynik. Cyk. I w pamięci powinno powstać coś mniejszego od, od minus siedemdziesiąt siedem, no i powstało. Dobra, wszystko się zgadza. W pamięci mamy nasz mianownik. Teraz pora policzyć sobie licznik. Zaczynamy od dwunastki, dzielimy przez jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć, równa się. Dobra. E, tutaj, jako że nie mamy znowu wyrazów złożonych, no to po prostu możemy lecieć jeden po drugim. Czyli odjąć dziewięćdziesiąt jeden przecinek dwadzieścia trzy i dodać zero przecinek dwadzieścia dwa. Cyk. Mamy nasz licznik. Wychodzi nam tutaj minus osiemdziesiąt cztery z hakiem. I skoro mamy licznik, chcemy podzielić przez mianownik. Pamiętasz, jak to się robi? Bierzemy podziel przez, wywołujemy mianownik i dajemy równa się. I dostajemy nasz wynik, widzisz. Nie pisząc totalnie nic a nic na kartce. Wszystko w tym małym kalkulatorku, co wydawałoby się niemożliwe. No dobra, no to to chyba wszystkie triki, które chciałem Ci pokazać, więc wyciskaj z kalkulatora sto procent. Jeżeli na czymkolwiek się potknąłeś, potknęłaś, no to wejdź sobie w opis, pobierz moją ściągawę, masz tam wszystko krok po kroku rozpisane. W każdym razie życzę Ci powodzonka na maturze, jak najlepszego wyniku. Korzystaj z tych rad, podbijaj jak najbardziej swój wynik. I jeszcze takie pytanko, jaki kalkulator kupić, żeby on był najlepszy? Najlepszy będzie taki, który ma na pewno duże przyciski, czyli tutaj no niespecjalnie raczej by się nadał, bo w stresie dosyć łatwo nie trafić w to, co się chce i potem mieć inny wynik. Do tego koniecznie taki niepikający. Kiedyś miałem taką historię, że kupiłem sobie właśnie taki pikający kalkulator i co najgorsze nie dało się tego pikania wyłączyć. I za każdym razem jak pisałem jakieś, no na szczęście to był sprawdzian, kartkówka, a nie matura, no to pip, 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 masakra. No i spoko, żeby miał dwa źródła zasilania, żeby ci nie padł w trakcie, czyli nie dość, że bateria, no to jeszcze ogniwo słoneczne. I powinno być wszystko spoko. Niektóre kalkulatory mają też taką funkcję jak backspace na komputerze, czyli jak klikamy, to kasuje nam się po jednej cyfrze i to jest mega przydatne, więc jeżeli taki znajdziesz, to bierz go od razu. Jeśli jesteś nowy bądź nowa na naszym kanale, to serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia innych naszych filmów, bo prowadzimy taką serię o nazwie WIBOOK, w której przemieniamy się i pomagamy Tobie się przemienić od osoby młodej do osoby młodej, ale ogarniętej. I poruszamy tam między innymi kwestie dotyczące szkoły, studiów, ale nie tylko, bo też czasu wolnego, hobby, pasji, związków, relacji, charakteru, problemów i tak dalej. No cała masa przydatnych rzeczy, o których nie powiedzą Wam w szkole. Jeśli masz znajomych, którym przydałby się tutorial obsługi kalkulatora, albo przynajmniej chcesz, żeby poprawili swój wynik, no w bardzo łatwy sposób, no bo nie, umówmy się, nie ma prostszego sposobu na poprawienie swojego wyniku niż szybkie liczenie na kalkulatorze. Więc jeżeli chcesz to zrobić, to wyślij im ten filmik, a oni na pewno będą Ci wdzięczni. A co jeśli masz trochę więcej czasu niż te czternaście dni i osiemnaście godzin do matury? Wtedy wpadaj w najlepsze miejsce, gdzie tylko się możesz nauczyć matmy, czyli do Newtona. Tam mamy najlepszą atmosferę i najlepsze wyniki, więc zapraszam Cię serdecznie. Link znajdziesz zarówno tutaj, jak i w opisie. No i to by było wszystko ode mnie. Pamiętaj, że w kolejną niedzielę widzimy się jak zawsze o godzinie dziesiątej w WIBooku na kanale. Cześć!